Uwaga, pan pułkownik potwierdza, że żołnierz na granicy pełni tak naprawdę rolę policjanta, żeby nie powiedzieć milicjanta. Czyli sprawa żołnierzy na granicy polsko-białoruskiej do tej pory nie jest rozwiązana w sposób rozsądny. Żołnierze nie, wykona- nie wykonują tam zadań, do których zostali stworzeni, do których zostali przeszkoleni. Na szybko powiedziano, dano im tarczę i mają teraz pełnić rolę prewencji, czyli pałki, czyli yy, gazy łzawiące, czyli chwyty obezwładniające. Nie mają prawa użyć broni. A jeżeli użyjesz broni w obronie własnej, to co cię czeka? Sąd. Będziesz musiał się sądzić. Czyli znowu po raz kolejny siły zbrojne, które dysponują bronią, mają związane ręce, nie można strzelać do inżynierów, którzy nas atakują. Leci chłop na ciebie z, z, z nożem, no to możesz skończyć tak jak sierżant Sitek świętej pamięci. Albo użyć broni, a później się tłumaczyć, później zarzuty prokuratorskie, no bo państwo tak cię traktuje, że w obronie ojczyzny będziesz musiał się tłumaczyć przed prokuratorem, przed sędzią. Albo zostaniesz skazany, albo nie zostaniesz, nie wiadomo. To jest generalnie kpina.